Początek lat dziewięćdziesiątych to czas, gdy wielu z nas dostrzegało w mroku światełko szansy. Powstawały setki, tysiące nowych firm, każda z nadzieją na świetlaną przyszłość. Ale nie wszyscy zrozumieli, że sama nadzieja i chęć nie wystarczą, że do realizacji marzeń wiedzie długa droga.
Pamiętam początki naszej firmy. Była to firma rodzinna. Znałem wszystkich pracowników, ich rodziny, problemy. Razem w oparciu o partnerstwo i zaufanie zbudowaliśmy wielką firmę.
W dzisiejszym otoczeniu jedyne co stałe to zmiana, jak mawiał Peter Drucker. Razem budujemy tą firmę przez dwadzieścia cztery lata. Wznieśliśmy solidny fundament, który zapewni stabilną przyszłość.
Pewności dodają nam wartości, na których oparliśmy naszą firmę.
Pasja i zaangażowanie. Partnerstwo. Przedsiębiorczość.
A gdy robisz coś dobrze, możesz być pewien, że inni dołączą.
Uczymy się od naszych partnerów, słuchając, wyciągając wnioski. Łączy nas droga, którą wspólnie dzielimy. Łączy nas marzenie.
Rośniemy z każdym dniem, nieustannie nabieramy siły i rozpędu, a zaufanie naszych partnerów mówi nam wyraźnie, że jesteśmy na dobrej drodze.